Witajcie w niedzielnym odcinku Weekendu Filmowego. Od czasu, kiedy zrobiłem materiał o Krakenie, stale prosicie mnie o tematy kryptozoologiczne. Obecnie dostaję co najmniej jeden komentarz na tydzień dotyczący yeti, Chupacabry czy potwora z Loch Ness. Długo broniłem się przed poruszaniem tego typu tematów, ponieważ często opierają się one na domysłach, a nie na nauce. Jednak skoro nalegacie, to spróbuję zmierzyć się z legendą Loch Ness. Postaram się, aby film prócz domysłów niósł ze sobą także zastrzyk wiedzy. Zapraszam. Loch Ness to jezioro polodowcowe leżące w północnej Szkocji. Ma trzydzieści siedem kilometrów długości oraz półtora kilometra szerokości. Jego maksymalna głębokość wynosi aż dwieście dwadzieścia sześć metrów. Jest to największe jezioro Wysp Brytyjskich pod względem objętości wody, jaka się w nim mieści. Jezioro cechuje mała przejrzystość. Rzeki wpadające do niego niosą ze sobą duże ilości torfu, który sprawia, że woda jest mętna. Warto jeszcze zaznaczyć, że pomimo położenia nie zamarza ono zimą. Potwór rzekomo żyjący w jeziorze nie jest wymysłem dwudziestowiecznym. Podobno natknęli się na niego już rzymscy legioniści, a w żywotach świętego Kolumby możemy wyczytać, że uratował on jednego z wieśniaków, którego bestia zaatakowała. W następnych stuleciach był on widziany jeszcze kilkukrotnie, jednak międzynarodowy rozgłos zdobył w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Wtedy też powstały pierwsze zdjęcia oraz filmy, które przedstawiały rzekomego potwora. Teraz wiemy, że wiele z nich było oszustwami, jak na przykład to najsłynniejsze zdjęcie. Po wielu latach okazało się, że przedstawia ono zabawkową łódź podwodną z przyczepioną gumową szyją. Jednak nie tylko zdjęcia i filmy fałszowano. Jeden z łowców sensacji udawał, że znalazł kości plezjozaura przy brzegu jeziora. Te plotki łatwo było zdementować, ponieważ wokół zbiornika nie występowały podobne formacje skalne. Próbowano również napuszczać wyrośnięte ryby do zbiornika, żeby zdobyć sławę za rozwiązanie zagadki. Ja nie będę się dłużej nad tym skupiał, ponieważ niewiele ma to wspólnego z nauką. Zanim wytłumaczymy sobie, czym może być potwór, powiedzmy kilka słów o nim. Jest to jedna z największych zagadek kryptozoologii. Według relacji świadków, którzy uważają, że go widzieli, oraz analizy zdjęć, posiada on długą szyję zakończoną paszczą, często porównywaną do trąby słonia. Jego grzbiet posiada jeden lub dwa garby, a skóra ma szary odcień. Co do wielkości, zazwyczaj pojawia się długość sześć metrów, choć są i tacy, którzy podawali dziesięć, dwanaście, a nawet piętnaście metrów. Co ciekawe, kilkoro ludzi widziało potwora na lądzie, jak się wygrzewał na słońcu lub polował. Według mnie są to całkowicie wyssane z palca opowieści.
Tak duże zwierzę zostawiłoby jakieś ślady, odciski w błocie, połamane gałęzie, wygniecione trawy czy resztki po zjedzonym posiłku. Żadnych takich dowodów nigdy nie zaobserwowano. Ludzie wierzący, że w jeziorze żyje potwór, najczęściej uważają, że jest on gatunkiem plezjozaura, który przetrwał wymieranie kredowe. Jako dowód podają oni przykład latimerii, ryby, która rzekomo wymarła miliony lat temu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wyłowiono żywy okaz u ujścia jednej z rzek południowej Afryki. Jednak plezjozaury były dużo większymi zwierzętami i jest bardzo wątpliwe, żeby mogły przetrwać wymieranie kredowe i dożyć do czasów współczesnych. Zakładając, że udałoby im się to, powstaje dużo innych problematycznych zagadnień. Po pierwsze, plezjozaury uważane są za gady zmiennocieplne. Współczesne gatunki gadów morskich żyją w klimacie tropikalnym, gdzie wyższa temperatura wody pozwala osiągać wyższą temperaturę ciała. Średnia temperatura Loch Ness wynosi pięć i pół stopnia Celsjusza. W takiej temperaturze mogłoby przeżyć za to zwierzę stałocieplne, jednak musiałoby mieć odpowiednią ilość pokarmu. Badania przeprowadzone jakiś czas temu dowiodły, że światło słoneczne dociera tylko na trzy metry w głąb wód Loch Ness. Oznacza to, że jezioro jest ubogie w plankton, a także w ryby, które się nim żywią. Populacja plezjozaurów, aby móc się rozmnażać, musiałaby wynosić co najmniej dwadzieścia trzydzieści osobników. Zwierzęta te nie znalazłyby odpowiedniej ilości pokarmu. Kolejnym argumentem jest brak echolokacji u tych zwierząt. Żyły one w czystych wodach i polowały głównie wykorzystując zmysł wzroku, czasami węchu, jak na przykład bohater wczorajszego odcinka liopleurodon. Jak już wspomniałem, jezioro Loch Ness jest mętne i niewiele w nim widać. Aby tak duże zwierzę mogło polować w tego typu warunkach, konieczna byłaby echolokacja. Warto też zwrócić uwagę na aspekt oddychania plezjozaurów. Musiały one się wynurzać co najmniej kilka razy w ciągu dnia, aby zaczerpnąć powietrza. Gdyby w jeziorze żyły plezjozaury, znacznie częściej można byłoby je zobaczyć. No i na koniec gdybania o plezjozaurach, moim zdaniem najważniejszy argument. Jezioro Loch Ness powstało po epoce lodowcowej, czyli całkiem niedawno. Oznacza to, że przez sześćdziesiąt sześć milionów lat plezjozaury musiałyby żyć gdzie indziej, by finalnie dostać się do jeziora. Owszem, istnieje hipoteza, że jezioro miało na początku połączenie z oceanem, ale jeśli taka historia jest prawdziwa, to powinniśmy w jakimś innym miejscu na Ziemi znaleźć skamieniałości potwierdzające tę wersję. Jak dotąd nie znaleziono żadnych kości plezjozaurów datowanych na mniej niż sześćdziesiąt sześć milionów lat. Co jeszcze może być potworem z Loch Ness? Być może ludzie, którzy się z nim spotkali, widzieli różnego rodzaju ryby. W jeziorze żyją szczupaki, węgorze czy pstrągi. Nie są to wielkie okazy. Węgorze dorastają maksymalnie do dwóch metrów. Niektóre ryby wpływają do szkockich jezior na tarło. Przykładem może być choćby jesiotr. Z reguły osiąga on około czterech metrów, choć w Rosji złowiono kiedyś okaz ośmiometrowy.
Jednak wątpliwe jest, żeby tak duża ryba mogła pojawić się w jeziorze Loch Ness. Największy okaz, jaki zaobserwowano w okolicy, a dokładniej w rzece Ness, miał trzy metry. Do opisu potwora najbardziej pasowałaby ryba zwana wstęgorem. Porusza się ona falistymi, wężowatymi ruchami. Dorasta maksymalnie do około dziesięciu metrów, choć są doniesienia o nawet siedemnastometrowych okazach. W jednym ze szkockich jezior złapano trzymetrowego wstęgora. Prócz dawno wymarłych plezjozaurów oraz różnego rodzaju ryb, próbuje się także wyjaśnić zagadkę potwora innymi zwierzętami. Wskazywano między innymi na foki, lwy morskie, różnego rodzaju ptactwo wodne czy nawet słonia. W latach trzydziestych dwudziestego wieku w okolicach jeziora obozował cyrk. Opiekun pozwolił słoniowi się w nim wykąpać. Sami przyznacie, że trąba łudząco przypomina potwora przedstawionego na tym sfałszowanym zdjęciu. Niektóre relacje o spotkaniach z potworem mogą być skutkiem powstawania fal na jeziorze. Po przepłynięciu łodzi powstaje tak zwany kilwater. Jak już wspomniałem, jezioro nie jest szerokie. Jeśli łódź przepływa przez jego środek, to powstałe przez nią fale, kiedy dotrą do brzegu i się od niego odbiją, mogą powrócić i nałożyć się na siebie. Powstaje wtedy dziwnie wyglądająca fala, wyglądająca jak garb. To zdjęcie z lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku najprawdopodobniej przedstawia właśnie taką falę. Symulowano kilka lat temu przepłynięcie łodzi dokładnie w tym samym miejscu i powstały kilwater jest bardzo podobny jak ten ze zdjęcia. Wyjaśnieniem może być również swobodna fala stojąca zwana sejszą. Sejsze powstają w zamkniętych zbiornikach wodnych i mogą mieć różne przyczyny. W jeziorze Loch Ness powstają one poprzez mieszanie się zimnej wody z głębin z cieplejszą wodą z powierzchni. Powierzchnia jeziora podnosi się nieznacznie ku ośrodkowi niżowemu, a opada w wyżu. Fale te mogą sprawiać, że na przykład drewniana kłoda płynie pod wiatr, co z daleka również można interpretować na obecność jakiegoś niezwykłego stworzenia. Przez ostatnie sto lat ponad tysiąc osób rzekomo widziało potwora w wodach jeziora. Ile z nich rzeczywiście ujrzało coś niezwykłego? Oczywiście tego się nigdy nie dowiemy, bo każda z nich jest przekonana, że to właśnie jej ukazała się tajemnicza bestia. Jednak należy pamiętać, że psychika ludzka jest zgubna. Człowiek posiada naturalne dążenie do realizacji celu. Jeśli przyjeżdżamy nad jezioro, to mamy pewne oczekiwania i chcemy, żeby stwór właśnie nam się pokazał. Wielu ludzi takie myślenie zwiodło. Byli tak zafascynowani faktem bliskiego obcowania z potworem, że ich mózg zinterpretował zwyczajną rybę, ptaki, kłodę czy kilwater jako coś niezwykłego i tajemniczego. Dodatkowo miejscowi żyjący z turystyki nakręcają całą sytuację. Rejon ten rozwinął się pod tym względem przez ostatnie dziesięciolecia, a potwór z Loch Ness stał się symbolem Szkocji, tak jak symbolem Krakowa jest smok wawelski. Większość legend o potworach ma jakieś uzasadnienie, jednak zazwyczaj są one jeszcze zabarwione wyobraźnią.
I tak na pewno jest w tym przypadku, ponieważ przez lata do Loch Ness zostało wysłane wiele ekspedycji naukowych i żadna nie dostarczyła wiarygodnych dowodów na istnienie potwora. Początkowo badania sonarowe wskazywały na istnienie czegoś niezwykłego, jednak z czasem, ze wzrostem wiedzy na temat siedlisk wodnych, wszystkie niepewności zostały rozwiane. W dwa tysiące trzecim roku przebadano jezioro na najszerszą skalę. Przy użyciu nawigacji satelitarnej oraz ponad sześciuset wiązek sonarowych sprawdzono każdy skrawek zbiornika. Potwierdziły się informacje, że na dnie nie ma wodnych jaskiń, w których coś mogłoby się ukrywać. Nie znaleziono nic niezwykłego. Naukowcy doszli do wniosku, że potwór nie istnieje. Opowieści o potworach z jezior są popularne nie tylko w Szkocji. Większość krajów ma swojego potwora z Loch Ness. Występują one w wielu krajach Europy, obu Ameryk czy Oceanii. Jednym z najbardziej znanych jest szwedzki, tutaj nie jestem pewien, czy potrafię tę nazwę dobrze wymówić, Storsjöodjuret. Polska także miała swoje epizody związane z wodnymi potworami. Na początku dwudziestego wieku jednego widziano w powiecie miechowskim, inny zagościł do jeziora Zegrzyńskiego. Nawet niewielkie tatrzańskie jeziora nie są wolne od tego typu opowieści. Rzekomo w morskim oku pływał kiedyś stwór, wyglądający jak ryba, ale posiadający baranią głowę. Serdecznie Wam dziękuję, że byliście ze mną w ten filmowy weekend. Mam nadzieję, że spotkanie z Liwiatanem, Liopleurodonem oraz tajemniczym potworem z Loch Ness spodobało się Wam. Jak zwykle będę wdzięczny za łapki w górę oraz udostępnienia. Jeśli chcesz wspomóc mój projekt, to zapraszam na portal Patronite. A jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat moich planów, to polub profile na Facebooku i Instagramie. Dzięki za uwagę, do zobaczenia niebawem.